Cześć, witajcie w naszym kanale Fit Iron. Kolejna dawka, kolejne ćwiczenia, kolejne wyzwania do wykonania. Mamy nadzieję, że kolejne trzy ćwiczenia, jakie mamy na dzisiaj przygotowane, spodobają się Wam i dzięki nim wzmocnicie triceps, czyli to, co tu mamy z tyłu ramienia, odpowiedzialny mięsień za prostowanie łokcia, za wiele różnych funkcji stabilizacyjnych, podporowych, za wyciskanie odważników i różnych ciężkich przedmiotów nad głowę, ale również za końcowy ruch przy wyciskaniu na klatkę piersiową. Tych zastosowań tego mięśnia jest bardzo dużo, wbrew pozorom, mimo tego, że to mała partia mięśniowa, wydawałoby się, że kulturyści tylko robią triceps. Absolutnie nie. Funkcjonalnie, pod wieloma względami jest to pewien szczegół, ale bardzo ważny szczegół. Na dzisiaj trzy ćwiczenia, również, tak jak wspomniałem na początku, wyprosty odważnikiem za głową w leżeniu na plecach. Tak jak najczęściej w naszych filmach, funkcjonalnie, mało sprzętu, wystarczy odważnik i wystarczy guma w dniu dzisiejszym, czyli trening również możecie zrobić w domu. Siłownie zamknięte, pandemia, ale nie poddajemy się, działamy. Brzuch napięty, trzymamy odważnik nad głową, trzymamy go za kulę, rączką do tyłu. Brzuch napięty, wciśnięty odcinek lędźwiowy, bark, łopatka ściągnięta, łokcie do środka, opuszczamy odważnik za głowę i wyprost. Opuszczamy go powolutku za głowę, wyprost. Uważamy, żeby nie uderzyć się w głowę. Opuszczamy nisko, wyprost i powolutku zejście i wyprost. Możemy też złapać troszeczkę bardziej za kulę i prostuję. Triceps działa. Wersję tego ćwiczenia możecie również wykonać stojąc i też opuszczając odważnik za głowę. Uważamy oczywiście, żeby się, tak jak wspomniałem, nie uderzyć. Kolejne elementy, kolejne ćwiczenia. Guma. Proste ćwiczenie w domu. Zaczepiamy o jakiś mocny punkt, ewentualnie o drzwi. Uważamy tylko, żeby one się nie przechyliły na nas lub po prostu zadrążyć, jeśli mamy taki przyczepiony do futryny. Stajemy w lekkim rozkroku. Co jest istotne w tym ćwiczeniu? Bark, łopatkę opuszczamy nisko, czyli nie robimy tego tricepsa na takim napiętym ogólnie górnej części ciała, pleców, ponieważ to i tak jest spięte. Komputer, siedzenie, stres, napinamy. Nie, to rozluźniamy. Cała dolna część ciała pracuje, brzuch napięty, pośladek. No i skupiamy się na maksymalnym wyproście na triceps i skierowaniu ręki lekko na zewnątrz biodra. Bark, łopatka nisko, prostuję, chwila zatrzymania, troszkę wolniej wracam, wykorzystuję ten potencjał gumy. Wyprost, powoli wracam. Wyprost, bark maksymalnie w dół, powolutku wracam. Możemy się delikatnie pochylić, żeby jeszcze mocniej wykorzystać kąty i pracę siłową, żeby guma nam ten triceps zaangażowała.
Ćwiczenie bardzo dobre na rozgrzewkę. Jeśli ktoś ćwiczy, powiedzmy sobie, w lepszych warunkach niż w domu, ma tego sprzętu więcej, to to będzie świetne, żeby uruchomić triceps. Jeśli ćwiczymy w domu, dokładamy coraz mocniejszą gumę. Bardzo szybko triceps będzie się wzmacniał i postęp będzie bardzo szybko szedł do przodu, ponieważ guma bardzo mocno mięśnie adaptują się do gumy i dzięki temu mamy coraz więcej siły. Trzeci element, chyba najtrudniejszy, troszkę bardziej zaawansowany, ale dodatkowo obręcz barkowa i brzuch będzie bardzo mocno w tym ćwiczeniu pracował. Układamy się w podporze przodem na dłoniach. Prawidłowa pozycja, tak jak w planku, brzuch napięty i schodzimy płynnie w miarę możliwości, nie rotując biodrami, schodząc na łokieć, raz, dwa i wejście na dłoń, raz, dwa. I na przemianie, raz jedna ręka prostuje, wracam, później druga, raz, dwa i znowu wracam. Trzy, cztery, wdech, brzuch napięty, powoli zejście i góra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ćwiczenia się spodobały. Bardzo dziękuję, piszcie do nas i do zobaczenia na naszym kanale fitiron.pl. Dzięki, cześć.